Ja pamiętam, jak pan wrócił z Los Angeles. Wtedy biegłem za pana samochodem. Czy mógłby pan opowiedzieć o tym biegu?
Było gorąco. Gdzieś tak w połowie dystansu. Coraz większy ból. Fin biegł za mną, chciał mnie wyprzedzić.
Izoholo.
Tak. Nie dałem. Myślałem, że nie wytrzymam. I wtedy usłyszałem dzwonek ostatniego okrążenia. Zapomniałem o bólu. Wiedziałem, że wygram.
To musiał pan mieć strasznie pokaleczone nogi.
Tak. I do tego miałem nowe buty. Kolce nie miały podkładek i pokaleczyły mi całą stopę. Ale byłem mistrzem olimpijskim.
Mistrzem.
Polska końca lat 30. Nie znamy pojęcia pokój za wszelką cenę. Jego pokolenie wierzyło w te słowa. Wejdą w wojnę jak w młodzieńczą przygodę. Będąc chłopcem marzył, aby zostać ułanem. Został piechurem. Jako ochotnik bronił Warszawy. Był ranny. Dostał Krzyż Walecznych. Z chwilą złożenia żołnierskiej przysięgi rozpoczął ostatnie, najtrudniejsze okrążenie. Złożył żołnierską przysięgę, wstępując do pierwszej organizacji podziemnej, zwanej wówczas Związkiem Walki Zbrojnej, jako jeden z pierwszych, zaraz na początku okupacji. Taką samą przysięgę składali inni Polacy, wśród nich sportowcy. Był jednym z wielu walczących w podziemnej armii za kraj. Różnił się tylko tym, że był kimś bardzo sławnym, mistrzem olimpijskim.
Przysięgam narodowi polskiemu
Przysięgam narodowi polskiemu
brać udział w bezkompromisowej walce
brać udział w bezkompromisowej walce
przeciwko okupantowi niemieckiemu
przeciwko okupantowi niemieckiemu
w szeregach organizacji wojskowej Wilki.
w szeregach organizacji wojskowej Wilki.
Być posłusznym władzom organizacji,
Być posłusznym władzom organizacji,
dochować tajemnicy
dochować tajemnicy
i walczyć aż do ostatecznego zwycięstwa.
i walczyć aż do ostatecznego zwycięstwa.
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję. Witam w szeregach organizacji.
Steh auf!
Name. Vorname. Wo wohnst du? Name. Geboren. Vorname. Name. Deckname. Geboren.
Lass sein.
Jawohl.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Achtung! Gewehr an! Feuer!